Z długo i szczęśliwie Agnieszka Gadomska-Gajadhur opowie o bioaktywnych implantach kości, które można zastosować w sytuacji, gdy pacjent z jakiegoś powodu no, ma ubytek w kości, krótko mówiąc. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę powiedzieć, z czego taki bioaktywny implant, który zastępuje naturalną tkankę w kości, jest wykonany?
No przede wszystkim to musi być implant bezpieczny dla pacjenta, bo pierwsza zasada – nie szkodzić. Zatem musimy dostarczyć substancje, które organizm zna i które nie wywołają działania toksycznego bądź ze strony układu immunologicznego. Nasz implant jest implantem oryginalnym, opracowanym przez zespół z autorskiego materiału na bazie kwasu mlekowego, który w naszym organizmie jest produkowany i w pełni metabolizowany. Zatem bezpieczny dla pacjenta.
Proszę mi powiedzieć, w jakich chorobach, w jakich sytuacjach klinicznych to rozwiązanie może znaleźć zastosowanie.
Przede wszystkim wszelkiego rodzaju urazy mechaniczne. Tak jak tutaj było mu dzisiaj mówione, sport, sporty zimowe są szczególnie podatnymi takimi na właśnie urazy mechaniczne, ale również choroby nowotworowe, choroby zaniku kości, chociażby osteoporoza, jak i w takim pragmatycznym zastosowaniu, jak odbudowa kości pod implanty zębowe.
Proszę powiedzieć, skąd wziął się pomysł, żeby takiego innowacyjnego rozwiązania szukać, wypełnić, jak rozumiem, pewną lukę na rynku usługi świadczeń zdrowotnych.
Dokładnie. Pomysłodawcą naszego rozwiązania jest profesor Krzysztof Ficek, który zgłosił się do nas z problemem, jaki widział wśród swoich pacjentów i powiedział: nie mam zastosowania, które mógłbym zaoferować moim pacjentom, tak żeby jak najszybciej przywrócić ich do zdrowia. Czy moglibyście coś wymyśleć? No i my jako chemicy, inżynierowie materiałowi, jak i biomechanicy zajęliśmy się właśnie rozwiązaniem tego problemu. Bardzo często zdarza się tak, że lekarze widzą pewną lukę w materiałach, którymi dysponują i szukają zespołów, które tą lukę wypełnią swoimi pomysłami. I tak było w naszym przypadku.
No, ta praca zespołowa przyniosła już konkretne efekty. Na jakim etapie jest projekt i jakie są szanse, że on wejdzie do praktyki klinicznej, będzie stosowany w szpitalach, w placówkach medycznych?
Nasz projekt w zasadzie kończy się dużym modelem zwierzęcym. My wybraliśmy model zwierzęcy owcy wrzosówki, ponieważ jej struktura kostna jest najbardziej podobna do struktury człowieka. Zakończyliśmy już te badania, mamy pozytywne wyniki. W tej chwili poszukujemy źródła finansowania na badanie kliniczne na ludziach. Przy czym rozważamy dwa zastosowania, zarówno zastosowanie stomatologiczne, jak i zastosowanie typowo ortopedyczne.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.